Witaj na naszym kanale, ja jestem Luiza, a dzisiaj przeprowadzę Was przez cudną wymianę fartucha i obejm. Teoretycznie fajnie, fajnie, trochę boleści, ale poszło mi jak z płatka. Demontaż rozpoczynamy od wykręcenia śrub blatu i zdejmujemy go. Wysuwamy, podnosimy i odkładamy na bok. Teraz będziemy musieli się zabrać za zdjęcie panelu. Trzyma się tutaj na dwóch śrubkach. To, co możemy jeszcze sprawdzić, tutaj szuflady wyciągamy. Pach, odkładamy też na bok. I oczywiście tutaj się trzyma również na trzech śrubach. Jedziemy. Z góry. I próbujemy wysunąć sobie panel delikatnie, żeby niczego nie połamać. O, ups. Po zdemontowaniu blatu, odpięciu, wykręceniu panelu, musimy wypiąć jeszcze tutaj wtyczkę, żeby sobie wygodniej w innym miejscu. A, ten panel, żeby nam nie przeszkadzał. Ok, wtyczka wypięta. Sobie go kładziemy tu, żeby nam nie przeszkadzał. Teraz weźmiemy się za zdjęcie obejmy. Pewnie sprężynka będzie na dole. Gdzie jest ta sprężynka? Tutaj ją mam. Dobra. Ok. I wyciągamy. Zdjęcie oczywiście obejmy jest zawsze proste. Zobaczymy, jak to będzie później. <laughs> Ok. Fartuch sobie wciskamy do środeczka. Zaczynamy od wykręcenia śrub. Najpierw góra. Jedna. Wykręcamy na dole.
Jedna. I okej. I możemy teraz postawić. Mamy. I lekko do góry. Wyciągamy. I co my tu mamy? Mamy tu ten plastik, który się nam trzyma. Zdemontujemy go sobie. Ok. O, i wyszedł plastik, dobra. I o to nam też chodziło. Mamy jeszcze obok do wypięcia blokadę. Yy, zapomniałam, że tutaj mamy wąż awaryjny. Będziemy musieli go stąd wysunąć sobie. Ok. I demontujemy wtyczkę. Zrobimy to tak. Na jakim na bucie sobie postawię. I wypinamy wtyczkę. Ok, mamy. I odkładamy blachę na bok. Lecimy z demontażem. Wciąż. Ściągamy. Kręcimy, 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 aż zejdzie. Tutaj mamy to na zatrzasku. O, i się otworzyło. Zdejmujemy na boczek. Teraz demontujemy połączenie od kanału powietrza. Wykręcamy. Zdejmujemy opaskę. O, wyszło. A teraz pójdziesz tu, pójdziesz tu. Okej. Co nam zostało? Obejma ukochana. Ulubiona ma. Będzie tralala. Z tobą, haha. Okej. Bęk. I zdejmujemy sobie nasz fartuszek.
Niestety bez zdjęcia końca kanału się nie obejdzie, więc możemy sobie wypiąć wtyczkę. Będzie nam prościej. Ok. Ok. Jedna, druga. Wysuwamy sobie i zdejmujemy fartuch. Trzymaj się. Tadam! Fartuch zdjęty. Nakładamy. Czyli najlepsza zabawa. Tararara. Tararara. I jeszcze tutaj to wchodzi tu, tak? Z tego co widzę. Więc musimy prawidłowo naciągnąć. Tu mi ładnie weszło, a tu już zaczęło schodzić. Muszę to poprawić oczywiście, bo inaczej fartuch będzie nie będzie robił tego, do czego służy, czyli nie uszczelni nam prawidłowo. O Jezu. Okej. I ten fartuch. Jedziemy, skręcamy troszkę. Bo widać tutaj, o, otwory. Muszą widać mieć przejście. Każdy z nich. Teraz mam nałożonego prawidłowo w prawidłowej pozycji.
Dobra. I tutaj dokładnie widać, większość producentów tak oznacza położenie prawidłowe fartucha takim dzyndzlem. Nakładamy obejmę, więc zacznę od dołu sobie to robić. Odcinam miejsce. <laughs> Już się zaczyna. Od boczku bardziej tak. Na skos zrobimy. O, na skos. Żeby górą wlazło, dołem wlazło prawidłowo. Trzyma się wszędzie, gdzie trzeba. Mamy. Ulala! O mon Dieu! Nakładamy nasz kanał na miejsce. Najpierw go wsuniemy. A jeszcze zrobimy sobie, odsuniemy. Nakładamy zacisk. Ok. Śruba. Kręcimy. Ok. I kanał. Ups. Kręcamy śrubki. Tak, jedna. Ok. Teraz lecimy z tym. Łapiemy. Wąż. Wsuwamy. Ok. Opaska. Ups. Wężyk wpinamy tutaj od razu. Mhm. Ok. I mamy. Lecimy teraz z naszymi, naszymi drzwiami. Na wstępie ten wężyk musi wejść tutaj w otwór specjalistyczny, czyli tutaj. Teraz blokada.
Wpięta. I możemy nasadzać sobie drzwi. Przede wszystkim ten jeszcze tutaj wpinamy, zapomniałam. Ale go wypniemy może na koniec, nie wiem, zobaczę. Może nie, nie wepnę go, nie będę chciała. Tak on szedł, nie? Dobra, tak. Dobra, na koniec go wezmę. I na te musimy nasadzić ładnie. O. O. O, o, sam wszedł. <laughs> I wkręcamy teraz wkręty. Dla pewności zaglądamy, czy to wszystko jest ze sobą dobrze. No. A, trzymaj. Dziękuję bardzo. Pomocne ręce zawsze wskazane. Dobra. Jedna, druga i trzecia. Ok, dziękuję, możemy postawić. Dziękuję, Piotrze. Gdzie to było? Tutaj. Gdzieś. Gdzie on był? Tutaj. O. Dobra. Co zostało? Jeszcze sporo rzeczy. A dokładnie najważniejsze, ostatnia obejma. Zobaczymy, jak tym razem poradzę sobie z tym ciężkim zadaniem. Trzymajcie kciukasy, bo to jedno z najgorszych. Okej, siedzi. Ostatnia prosta. Okej. Masz siedzieć. Okej. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
A! Jest, jest! Dawaj, dawaj. Jest. Teraz panelik. Musimy wpiąć z powrotem wtyczkę w swoje miejsce. Okay. I ten nasadził mi się w innym, w złym miejscu. Był tu. O, czasem się tak zdarza, że się zagapimy i coś źle zrobimy. Nie ma co się stresować, denerwować. Trzeba po prostu poprawić i robić dalej. Z góry dwie śrubeczki. Hops, hops. To, co możemy jeszcze zrobić od razu, to wsunąć sobie szufladę naszą. I co nam pozostało? Pozostał nam blat, czyli a, jesteśmy na finiszu. Oj. Okej. Jeśli podobały Ci się te męki, daj lajka, napisz komentarz, zasubskrybuj nasz kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!